Cześć, w dzisiejszym odcinku będę chciał Wam pokazać, w jaki sposób usunąć zarysowania z ramek srebrnego iPhone'a. Zanim przejdę do tematu odcinka, chcę Was prosić o zostawienie subskrypcji i kciuka w górę. Pomaga to bardzo w rozwoju kanału. W srebrnych modelach iPhone'a ramki ze stali nierdzewnej są bardziej podatne na zarysowania niż w przypadku pozostałych wersji kolorystycznych. Istnieje jednak sposób, by przywrócić blask srebrnemu iPhone'owi. Będziecie potrzebowali do tego dwóch rzeczy: pasty polerskiej i ściereczki z mikrofibry. Nałóżcie niewielką ilość pasty na ściereczkę i delikatnie polerujcie ramkę iPhone'a przez około dwie trzy minuty. Link do pasty, której użyłem w filmie, zostawiam w opisie. Mniej więcej taki efekt powinniście uzyskać. I pamiętajcie, żeby nie polerować urządzeń wykonanych z aluminium, a także o tym, że ta metoda działa tylko ze srebrnym iPhone'em. Nie stosujcie jej przy innych kolorach. W zasadzie to wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy poradnik. Zapraszam jeszcze raz do zostawienia subskrypcji i kciuka w górę.